Witam wszystkich już po bardzo długiej przerwie. Mamy tu już kolejny odcinek, który zalegałem i obiecałem, że wam coś przedstawię. I otóż znalazłem bardzo starą notatkę z zeszytu. Yy, mianowicie chodzi tu o takie testy, chodzi tu o takie testy jak, jak mm, właśnie baraż, czy rep, nie, przepraszam, repasaż od dziewięćdziesiątego pierwszego do sto dziesiątego miejsca. Jeżeli tego nie zaznaczyłem, to mówię to właśnie już teraz i przechodzę już, że tak powiem, do kolei rzeczy. Będę leciał oczywiście od, od końca, no, że tak powiem, na razie. Więc zacznę sobie od Skyline'a i tak jak obiecywałem, tor Deep Forest będzie torem decydującym, które auta dostaną się do setki tych tam najlepszych z całej tam listy stu sześćdziesięciu czterech aut. Miejmy nadzieję, że być może ten Skyline pokaże, na co go stać. Bo to jest wersja G T S T Type M, to jest jedna z tych słabszych Skyline'ów, w słabszej wersji, bardziej takiej y, klasy B, że tak powiem, to jest klasa B. I mianowicie, no, może być tutaj taka sytuacja, że na przykład, no, widzimy tutaj trochę już nie, nie, nieuszykowany jeszcze, trzeba go trochę, tak powiem, parametrami go przy... Dobra. To jest napęd na cztery, czyli damy dwanaście z obydwu. Troszkę podrasujemy skrzynię, żeby się nieco nie, nie krztusił na niektórych biegach. Damy na czterdzieści dziewięć, chyba tyle powinno starczyć. Damy na max prawie. osiem, dobra. Powinno być dobrze, ok. Skyline R trzydzieści dwa G T S T Type M. To jest Deep Forest. Zobaczymy, jak pójdzie. No, miejmy nadzieję, że występ będzie w miarę przyzwoity. No, troszkę rywnie, ale na razie spokojnie, schludnie. No, troszkę, troszkę się zaplątał. No, na szczęście ta ściana, którą tutaj uderzyłem, jest dość łagodna, więc tutaj dużo na prędkości nie straciłem. No, całe szczęście. <laughs> Mogło się naprawdę źle skończyć. Mm, widzimy, że no, klei się, troszkę się odrywa momentami. Wiadomo, to jest granica przyczepności. Widać, co się tutaj dzieje, także no, już czuć tutaj tą barierę tego, ile może z tego auta jeszcze wycisnąć. No, jednak się nie zmieścił, no proszę. Czyli nic z tego. Czyli trzeba będzie zwolnić.
Kurczę, blade, no. Granica przyczepności, tak jak wspominałem, granica przyczepności to jest bardzo istotna kwestia. Zaraz zobaczymy, który to może być moment najlepszy dla Skyline'a. Tym razem będzie idealnie. No proszę, teraz przedtem się nie zmieścił, teraz się zmieścił idealnie. dwa dwadzieścia i sześćset dwadzieścia trzy tysiące. No. Ciężki orzech do zgryzienia, ciężki orzech do zgryzienia, bo to będzie naprawdę czas yy, dosyć dobry. Na razie widzimy dwa dwadzieścia, yy, dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia, sześćset dwadzieścia trzy. Mhm, widzimy rekordy. Na razie to jest czas należący do R trzydzieści dwa G T S dwadzieścia pięć Type, przepraszam, G T S, yy, T Type M, tak jak był podpisany. Zobaczymy jeszcze u góry. To był S. A dziwne, bo na ga-, w garażu na salonie pisze, że to jest G T S T Type M. Więc albo to, albo to. No to jest jakiś błąd gry, widocznie, nie wiem o co chodzi. Mhm. No to w takim razie napisuję na właściwe auto po prostu, bo żeby nie było problemów. dwa dwadzieścia, sześćset dwadzieścia trzy, dobra. Następny do kolekcji dwa dwadzieścia, sześćset dwadzieścia trzy, muszę mieć to na, muszę mieć to bardzo na u-, na uwadze. To może być istotny moment następny. Potentat G T S T Type M, a jednak, czyli dobra. G T S T Type M. To jest to, że właśnie te auta są, no oczywiście wszystkie są podobne, tutaj G T S T, Type M, G T S dwadzieścia pięć, G T S cztery, tylko różnią się właśnie jakby yy, statystykami, jeżeli chodzi o silnik, pracę silnika i wagę oczywiście. Teraz tu mamy do czynienia, teraz mamy do czynienia z G T S T Type M, a przedtem był G T S dwadzieścia pięć Type S. No niestety nadal miałem, będę mieć problem z rozróżnianiem aut niektórych modeli, bo tego się po prostu nie da bezbłędnie powiedzieć. Zawsze będzie jakiś mały czy większy błąd rozpoznawczy. G T S T Type M. Teraz jest dobrze. Teraz jest ok. Jedziemy. Jest słabszy o jakieś, żeby nie skłamać, trzynaście koni. To jest też, y, bardzo, tak że tak powiem, i też praktycznie to samo co tamten Skyline, te same ustawienia. trzy, cztery, trzy, dwa damy i dwa, dwa. Tu damy czwóreczkę, tu damy dwanaście.
Tak jest. Dobra, jedziemy. Następne auto. I pytanie istotne, czy przebije, czy przebije Skyline? Widzimy ducha, to znaczy, przepraszam, ducha, no ducha, widmo, można powiedzieć, że widmo tamtego Skyline'a, który widać, że no rozpoczął lepszą pracę na zakrętach tutaj. Trochę chaotycznie to wygląda, dobra, zobaczymy jak to wygląda. No jest na razie gorszy minimalnie. Jest na razie gorszy minimalnie o te parę ułamków tam. No, czyli tutaj jednak już widzimy, że gorzej się składa. Jednak potrzebuje dłuższego czasu. Ale nie jest wykluczone, że jeszcze to nie jest koniec rywalizacji, bo to dopiero pierwsze okrążenie. Także no, zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Strata niestety rośnie. No, granica przepności, tu był błąd Skyline'a. Oj, potknięcie Skyline'a, właśnie to jest to, o czym ja mówiłem. No niestety nie zmieściłem się, nie udało, nie udało mi się tam wpasować w ten zakręt, że tak powiem. Pół sekundy straty, pół sekundy już tylko. Pół sekundy jeszcze się nie poddaje, jeszcze walczy do końca. Można powiedzieć, że to jest taki no, prawie że taki bratobójczy pojedynek yy, dwóch Skyline'ów. Zobaczymy, który z nich tak naprawdę przejdzie do tej setki. Może a nuż widelec ten biały Skyline, który, którym teraz jadę, bo nigdy nic, nic nie wiadomo. Cały czas podążam za Skyline'em czarnym i nie mogę go za Chiny wyprzedzić. Jest problem poważny i jeżeli chodzi o prowadzenie, jeżeli chodzi o yy, prędkość na zakrętach, jest gorszy. Jest gorszy, niestety jest słabszy. Widać to ewidentnie, ale postaram się to jakoś zmienić, ten bieg, i już jest lepsze wejście w wyjście z zakrętu. Jest, zbliżył się do czarnego Skyline'a. Czy to się uda? Nie, nie, nie. Stracił jakieś trzy dziesiąte, żeby nie skłamać, dokładnie. Troszkę więcej, czterysta trzydzieści cztery tysięczne, dwa dwadzieścia jeden zero pięćdziesiąt siedem, dwa dwadzieścia jeden zero pięćdziesiąt siedem. No niestety. Było blisko, nawet bardzo, ale jest rekord okrążenia i to jest plus. I to jest plus. Bardzo duży plus.
D B siedem Coupe. Strasznie ociężałe auto i tu będzie naprawdę ciężko dostać się do tej setki. D B siedem będzie miał naprawdę poważne kłopoty, mimo to, że ma, y, czterysta dwadzieścia cztery konie mechaniczne, napęd na tył, ale waga niestety, no, jak widać, robi swoje i to się bardzo, ale niestety bardzo, bardzo odbija, mm, na pracy tego auta i no, widać, widać ewidentnie, że sobie naj-, po prostu nie radzi, więc jesteśmy zmuszeni po prostu tutaj nieco podrasować ten kąt tych aut, żeby po prostu też to hamowanie jakoś tak zaostrzyć nieco. Fakt, że powinien, mm, no, z tą ilością, jak już mówiłem, poradzić sobie, ale no to jest, y, auto, które waży prawie półtorej tony, to jest za dużo jak na sportowe auto i sobie po prostu z tym nie da rady. Trzeba po prostu wymyśleć inny jakiś, y, patent na to, trzeba coś zacząć myśleć. Start. Zobaczymy, jak D B siedem Coupe sobie z tym poradzi. To jest walka o wejście do setki. A może i nóż widelec się uda Astonowi Martinowi wejść do setki, kto wie. Już widać, że Skyline ucieka. Już widać, że ucieka. Mhm. Widzimy, widzimy. Widzimy, że ma problem poważny z oj, wysprzęgleniem się. Jest za bardzo chyba wyciągnięta skrzynia nieco. Ale już widać, że się bardzo szybko też zbiera, więc początek jest dosyć taki trochę drastyczny. Dawaj. Aj, nie wyszło jak trzeba. Ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. To jeszcze nie jest koniec tej walki. Już zaczyna zbierać szybciej tą prędkość. Czy się uda? Nie, chyba nie, chyba nie. Jest szybszy, ale to jest nikła szansa na to, żeby dorwać tego Skyline'a. Oj, potknięcie tego Skyline'a właśnie znowu. Tegoż jakże boskiego Skyline'a i widzimy Aston Martin D B siedem wyprzedza D B siedem, D B właśnie tego Skyline'a. Nie, jeszcze nie. Tylko do tej ko-, do końca prostej i to już jest praktycznie, no. Oj, bardzo nisko schodzi, że tak powiem, jeżeli chodzi o obroty. Nie.
Zwróćcie też uwagę, jaki D B siedem jest szeroki, czyli jest bardzo podatny na zbieranie prędkości na prostych niż na zakrętach i widać to, że no nie radzi sobie znacząco i teraz widzimy niestety, no tu już trzeba uznać wyższość Skyline'a i po prostu no dać mu jednak tą satysfakcję, że jest lepszy od D B siedem i tak się niestety dzieje. dwa dwadzieścia jeden, dwa dwadzieścia dwa i sto dwadzieścia trzy, ale spadek formy. dwa dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, to jest no sto dwadzieścia trzy, no coś nieprawdopodobnego. Teraz został Exif dwieście G T. Czy jemu się uda? No nie. Nie poszło jak powinno być po myśli. Tam w drugim okrążeniu, początek drugiego, no wiadomo, jeszcze już chwilę prowadził, ale to jest niestety za mało. Toyota Corona Exif dwieście G T. No. Może być to ciężkie zadanie, bo to jest auto z klasy C, gdzie nominalnie ma sto siedemdziesiąt siedem koni. Po ulepszeniu ma tych koni trzysta dwadzieścia sześć. Jest to napęd na przód. Yy, Toyota został sklasyfikowany po dwóch torach na sto ósmym miejscu i rodzi się pytanie, czy yy, tutaj da radę, czy no coś tutaj nie, nie zawiedzie. Yy, widać, że no ma niewiele do dyspozycji, coś jakby, no niestety trzeba będzie pogłówkować nad tym. Toyota Corona Exif dwieście G T. Oto decydujący moment i chwila na to, czy się nada, nadaje faktycznie do setki. No, na razie z tego co widzę składa się idealnie do zakrętu, choć tutaj powiem wam szczerze, że no mogą pojawiać się tu wszelkie wątpliwości, radzę więc tutaj niczego nie insynuować, że tutaj Skyline może być na przedzie, bo tu jest różnica koni jakiś, no, że dziesięć koni mechanicznych. Ten Skyline, który jest przede mną, ma trzysta trzydzieści sześć. Ja jeżdżę autem, który ma, ma, ma właśnie o dziesięć koni mniej. Ale to jest napęd na przód i już widać błąd niestety na wyjściu z zakrętu. Tutaj potknięcie. No, minuta cztery, minuta pięć, sześć, już jest daleko, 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 daleko. Skyline jest daleko. Prawie dwie sekundy.
No, prawie, prawie. Jeszcze się nie poddaje, jeszcze walczy do końca. Może się uda, nie wiadomo jak to wszystko się dalej potoczy. W, na tym okrążeniu jeszcze to nie jest koniec walki. No, Corona Exit teraz bardzo poważnie, bardzo mocno przyspieszył, żeby tylko się nie pomylił i niestety pomyłka. Niestety przejazd jest, nie, przejazd jest nieważny, bo już błędów jest za dużo. Czyli jeszcze raz. No. Start. Próba numer dwa. No i teraz widać, że jest dużo lepiej. No. Przypomnę też, że tutaj Corona Exit jest lżejszy o jakieś sto kilo od Skyline'a, więc no będzie tutaj dużo tracić na tych nierównościach, będzie na pewno miał poważny problem z wysprzęgleniem się, co za tym skutkuje. Oj, tutaj no mało brakowało. Byłby znowu błąd. Po prostu to jest najgorszy zakręt dla tego auta. Niestety on te, tego nie, roz, nie rozkmini po prostu i nie może się przykleić, nie może złapać tego odpowiedniego tempa. Cały czas coś tutaj no jest jakby nie tak, nie idzie po jego myśli i teraz widzimy ten słynny błąd Skyline'em jest lepszy o trzy dziesiąte. Pytanie, jak długo to utrzyma? jeden trzynaście sto dziesięć to jest czas jak na razie, no na miarę top setki na razie, tak z tego co widzę. No, nie, jeszcze nie. Jeszcze nie tym razem, jeszcze nie tym razem. Tutaj widać, że to jest fragment sek sektor, jeżeli chodzi tutaj fragment toru, Skyline sobie lepiej radzi od Corony X. Widać, że tutaj Skyline ucieka. Ucieka i nie odpuszcza. Tutaj już musiałem zwolnić na tym fragmencie, bo bardzo groźnie to się wszystko prognozowało i musiałem zwolnić. Tutaj też ten sam błąd, teraz to Skyline. Pobocze. No nie. Przegrany był jednak ze Skyline'em, mimo jednak yy, dobrych chęci drugiej próby, niestety jednak przegrywa bój z czasem dwa dwadzieścia jeden sto czterdzieści cztery. Niewiele gorzej od y, innego Skyline'a, tego właśnie białego, którego już y, wspominałem. dwa dwadzieścia jeden sto czterdzieści cztery czas Corona Exit i pytanie się rodzi, czy ktoś będzie w stanie i pokonać tego Skyline'a, bo już mamy za sobą cztery auta, w tym właśnie ten na czele. Teraz Nissan Primera, rocznik dziewięć pięć dwa zero T E.
Yy, no i teraz pytanie się rodzi następujące. Czy tutaj, no właśnie, widzimy wagę. Tamten Coronex miał dokładnie tyle, a tu Primera jest jeszcze lżejsza, jakieś piętnaście kilo. To są oczywiście L B jednostki, jednostki L B, czyli yy, ja mówię na to L B po prostu, bo już nie będę się wdrążał, tłumaczył, na czym to polega i tak dalej. To jest też jednostka wagowa, na którą jest oczywiście zas-, zastosowany wzór. Po prostu ilość L B mnożymy razy zero przecinek czterysta pięćdziesiąt trzy i wychodzi nam rzeczywista ilość, e, kilogramów, jak dobrze pewnie wiecie. Jeżeli Was interesuje, jakie auto, ile kilogramów waży. Jest napęd na przód, więc damy dziesiątkę, tak jest. Troszkę podrasujemy skrzynię do czterdziestu siedmiu. No dobrze, może być do tylu. Start. Primera. dziewięćdziesiąty piąty rocznik dwa zero T E. Niestety jego starszy, że tak powiem, rywal rocznika dziewięćdziesiątego nie zakwalifikował się do tego repasażu. Był sto dwunasty, zabrakło dwóch miejsc, żeby się dostać. Także no niestety Primera musi działać tutaj no samotnie, jeżeli chodzi o... Yy, o dobra, widzimy, że no... Dobrze, bardzo dobrze. Teraz Primera zaatakował ten zakręt świetnie. I oby tak to wyglądało na drugim okrążeniu, bo jeżeli tak to zrobi, będzie ogromna szansa na dostanie się do setki. Jeżeli to zrobi idealnie, idealnie, jak na razie idealnie, świetnie. Nic się takiego dziwnego nie dzieje z tym autem. Trzyma się asfaltu jak szalony. Jest, wszystko idzie dokładnie po myśli, tak jak należy to robić. sto czternaście w milach na godzinę, bardzo szybko na tym zakręcie. Teraz dochodzę do tego zakrętu, w którym się pomylił Skyline i się, zmieścił się. Już jest zwycięzcą. Już jest zwycięzcą. To już jest minuta dwanaście i dwieście dziewiętnaście tysięcznych, o ponad sekundę szybciej na pierwszym okrążeniu, ale to jeszcze nie jest koniec, jeszcze przed nami jest drugie okrążenie, w którym pewno Skyline się postarał dużo lepiej. Więc to nie jest koniec jeszcze pojedynku. Wejścia do top setki. No, gdyby, gdyby być może nie ten błąd, kto wie, jakby się ten finał zakończył. Ale widzimy, że tutaj większość przeważa jednak to są Nissany, jeżeli chodzi o setkę. Nissany tutaj no, jakby między sobą walczą o wejście do tej setki. Tutaj jak takie modele typu jak właśnie y, Toyota Corona Exit czy M R dwa G T Limited, który pewno zaraz y, niedługo będzie. Y, no, Się wszystko okaże. No i widzimy właśnie Skyline dogania Primerę, żeby tylko zdążył. A i teraz właśnie błąd ten, o którym mówiłem, no niestety coś za coś, tak jak mówię, no dwa dwadzieścia jeden sto siedemdziesiąt. dwa dwadzieścia jeden sto siedemdziesiąt aż o... Aż, czy tylko? Tylko. Patrzę teraz tak na czasy właśnie i no przegrał nawet z Exi dwieście G T o dwadzieścia sześć tysięcznych. No, niestety. Niestety to jest zły znak, bo tam jest bardzo ciasno w, czas, w czasach dwa dwadzieścia jeden i rodzi się pytanie, czy y, tym razem Celica S S dwa da radę przegonić Skyline'a. Jeżeli i to się nie uda i Skyline też wygra z Celiką, no to oznacza, że no jednak pomimo słabej wersji jednak y, ma w sobie pewną tajemną siłę, która jest no niewyjaśniona. A otóż na, że tak powiem, w kontynuacji kolejnego odcinka.